Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm kropka p l. Nagrywam film z pierwszej linii frontu odnośnie załadunków i rozładunków. Co się w tej chwili dzieje, bo wiem, że na pewno czekacie. No ja jakbym coś zamówił, to też bym czekał. No to jest, to jest naturalna, naturalna rzecz, że chcecie wiedzieć, co się dzieje. <laughs> Sytuacja, sytuacja jest, nie jest łatwa, że tak powiem, dlatego że w Hiszpanii panuje potężny bałagan. Wiecie co ja wam powiem? O, czekajcie, coś zabiorę. Tu, tu trochę kartusz wpadł. Eee, co miałem powiedzieć? Aha, w Hiszpanii bałagan. Powiem wam, że takiego e, syfu, jak jest tam w tej chwili, to chyba nie było nawet jak się zaraża, zaraza zaczęła dwa lata temu. Tam ja mam wrażenie, że tam, e, <laughs> że tam w tej chwili chyba nikt nad niczym nie panuje. E, dziś może po kolei, bo w każdym samochodzie, który wysyłam, jest coś nie tak. Ładują mnie to, co trzeba, nawet co nie zamawiałem, tak? Ja tego nie wiem. Przyjeżdża do mnie, okazuje się, że no rzeczywiście załadowali nie to, ale to nie szkodzi, bo to co, e, to żebym wysłał następny samochód, tylko <laughs> każdy samochód to po pierwsze jest majątek, po drugie muszę zapłacić za to, co mi załadowali, a czego nie chciałem. No eee, niektórych rzeczy w ogóle nie załadowali, tak? Na przykład dasylirionów z jednej firmy, Longissimum i Serratifolium. Już do większości z was napisałem. Może, może za miesiąc jeszcze coś będę wysyłał tam auto, bo na tą chwilę po prostu jest to niewykonalne, bo oni mówią, no tak, oni to zostawili, rzeczywiście jakoś zostało, no ktoś nie wsadził. Tylko że wrócenie czy wysłanie tira po no jedną paletę, bo to by za, za, no nie wiem, jedną czy dwie palety by to zajęło, <laughs> no to koszt byłby taki, że ten Dasylirion musiałby kosztować tam, nie wiem, nie trzysta pięćdziesiąt złotych, a siedemset, tak? Więc nikt by tego nie kupił. No po prostu koszmarki się dzieją. Dzisiaj rozładowywaliśmy samochód. Otwieram, że tak powiem, wieko, patrzę, a tam połowy roślin nie ma. Mówię, co się dzieje? Dzwonię do nich, piszę, okazuje się, nie no, przecież wiadomo było, że to się nie zmieści na samochód. Ale jak im napisałem, ile potrzeba miejsca, to powiedzieli, że no na cały samochód wystarczy, a teraz mi wysyłają przeprosiny, rzeczywiście nie. No to ja mówię, dobra, słuchajcie, bo moi klienci czekają, natychmiast wysyłam następny samochód, jak tylko znajdę. Nie, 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 to teraz się nie da, bo mają, z, przez to, że był tydzień przestojów, bo padało, to teraz kilka dni już mają wszystko załadowane w transportach i nie mają jak. A później w połowie następnego tygodnia już są święta. Mają przerwę świąteczną, więc ja mogę ładować po świętach. Po prostu Powiem wam, tak szczerze wam powiem, że to jest chyba mój ostatni sezon, bo zdrowie mi nie pozwala. Jestem tak wypluty. Ja nie wiem, czuję się, jakby ktoś mnie połknął, przeżuł, yy, pogryzł i wypluł. <laughs> Coś w tym sensie mniej więcej. To jest po prostu, ja jestem chyba zbyt dużym perfekcjonistą. Chciałbym, żeby wszystko było idealnie i tak się nie da po prostu, bo, no bo ja nie mam na to wpływu. Nie mam na to wpływu, co, e, jaka jest pogoda w Hiszpanii, później, że jest mróz w Polsce, e, później, że e, ładują mnie to, co trzeba. Nie wiem, czy w ogóle dobrze mnie słyszycie, bo jest dosyć duży wiatr u mnie w tej chwili. Także jeżeli czekacie, przepraszam was za to, że tak się to przesuwa wszystko. Ja po prostu, no nie wiem, ten, w tym roku się jakby wszystko zawaliło, tak? Wszystko się wali po kolei. Każdy jeden samochód, który jedzie, jest, yy, no jest nie tak, tak? Po prostu dla mnie to jest, <laughs> dla mnie to jest dramat, bo ja bym chciał, żebyście wy wszyscy byli zadowoleni, a niestety na pewno nie jesteście, bo ciągle czekacie i ciągle się wszystko przesuwa. I najgorsze jest to, że dokładnie nie wiadomo, kiedy przyjdzie. Bardzo was przepraszam jeszcze raz. Uzbrójmy się wszyscy w, w, w cierpliwość. Ciągle walczę, może jeszcze uda mi się przed świętami ściągnąć, bo tam były i duże butie, kapitaty piękne i juki gloriozy, na które czekacie. Ech. Ciężka sprawa, naprawdę. Ciężka sprawa i <laughs> jestem przywalony tym wszystkim. Czuję się, jakbym leżał, a nade mną, a na mną jakby, na, na mnie jakby leżały jakieś kuźwa betonowe płyty. E, także słuchajcie, czekamy. E, jeżeli już do kilku osób pisałem, że pewne rzeczy poprzyjeżdżały, to, to niektórzy już u mnie będą w piątek, sobotę. E, najgorsze jest to, że ja zamawiam z sześciu, siedmiu plantacji, tak? I jeżeli ktoś ma, nie wiem, z daleka jest i chce przyjechać, lub mamy my zorganizować transport i na przykład wziął siedem czy osiem rzeczy i jednej nie ma i na nią trzeba czekać, to te wszystkie rośliny będą czekać dwa trzy tygodnie, bo nie ma tej jednej, tak? Które, która miała być, a której, że nie załadowali, że się nie zmieściła i tak dalej, i tak dalej. E, to po prostu nie ma. Ale postaram się to wszystko ogarnąć, wszystko okiełznać.
I na przyszły rok chyba sobie po prostu odpuszczę. Lub będzie to w jakimś minimalnym stopniu, bo to, co się dzieje w tym roku, e, to jest po prostu makabra. I chyba nie warto niszczyć sobie zdrowia, e, bo jeszcze są dzieci i żona. <laughs> Dobra, to taki przygnębiający materiał chyba, ale nie chciałbym, żeby był przygnębiający, tylko chciałem wam przedstawić po prostu sytuację, e, sytuację z linii frontu, jak wygląda, żebyście się nie denerwowali, żebyście na mnie psów nie wieszali, e, żebyście mnie gdzieś w duchu nie przeklinali, bo ja naprawdę nie jestem winny, że oni wszystko pieprzą w tej Hiszpanii. No po prostu strasznie chciałbym mieć na to wpływ, ale nie mam. Chyba powinienem być przy załadunkach, ale, ale nie mogę jednocześnie być przy załadunku i przy rozładunku. No tak. To by chyba było na tyle. Jak ktoś ma jakieś pytania, ee, to piszcie. Ja do każdego z osobna zaczynam pisać, co i jak. Jeżeli, jeżeli ktoś ma wszystko, to po prostu do niego piszę, wsiadaj, przyjeżdżaj. E, tak samo no, z tymi, z tymi transportami, tak, które my organizujemy. To wy wiecie przecież, że ja nie mam własnej firmy transportowej, tylko szukam transportów na rynku, tak? E, paliwo, które kosztowało pięć złotych, a kosztuje osiem. No wiadomo, tego nikt nie był w stanie przewidzieć, ale to wszystko, e, wszystko niestety no, drożeje, tak? A wiadomo, że szukamy, żeby było, żeby było jak najtaniej. Nikt nie chce za nic, za nic przepłacać, więc to wszystko zajmuje masę czasu, żeby nie tracić, że tak powiem, zbędnie pieniędzy. Bo wiadomo, że nikt za dużo nie ma. Słuchajcie, pamiętajcie mimo wszystko, że zapalmiamy Polskę z Bestpalm kropka p l, że rośliny są. Jutro jak będę, to nagram wam jakiś film, żebyście zobaczyli, jak wyglądają te rośliny. Dzisiaj po prostu już nie miałem siły tam dłużej być, bo, <laughs> bo psychicznie mnie Hiszpanie wykończyli tym, że miały być, wszystko się zmieścić w jeden samochód, a okazało się, że będą dwa. I czuję się, jakby mnie ktoś baseballem w głowę walnął. Na gwałt szukam następne samochody. I to jest tak, że jak jednocześnie szukam samochody, to nie mogę pakować, to nie mogę coś, a ciągle jestem sam. Dobra, kochani, kończę ten wywód. Tak jak mówię, jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Yy, a jeżeli macie możliwość przyjechać osobiście, jakąkolwiek, yy, żeby coś odebrać samemu, to przyjedźcie. Jak macie kogoś, żeby wam, nie wiem, jakiś transport też swój ze swojej strony, przyjedźcie. Ja też będę się pytał klientów, którzy będą osobiście przyjeżdżać, czy wracając gdzieś nie jadą w stronę czyjąś tam, żeby komuś coś podwieźć, żeby to wszystko jakoś, jakoś ugryźć. Życzę wam wspaniałego dnia, trzymajcie się, dbajcie o zdrowie, dbajcie o siebie, dbajcie o rośliny i wspaniałego dnia. Cześć, hej!